Dzień dobry dzieci.
Dzień dobry.
Co tam u was słychać dzieci? A nikt się nie odzywa. To ja nie będę przedłużać, to chciałabym wam życzyć wesołych, spokojnych świąt.
Dziękujemy. Wie pani, że u mnie śnieg pada.
U mnie też, Jasiu.
Jak pani myśli, przyjdzie do mnie Mikołaj?
Na pewno, tylko że z rózgą.
A ma już pani choinkę?
Tak mam, Jasiu.
To dobrze, ja też mam.
Dobrze dzieci, to ja już dziękuję. Jeszcze raz wesołych świąt.
Również życzymy pani wesołych świąt. Do widzenia.